Mam na imię Ania, mam trzydzieści sześć lat, jestem szczęśliwą żoną mojego kochającego męża i spełnioną kobietą. Od jedenastego roku życia choruję na cukrzycę typu pierwszego. Cukrzycę insulinozależną, na tę chwilę nieuleczalną i tak zmierzam przez życie. Moje początki z chorobą nie były wcale łatwe, bo jednak byłam jedenastoletnim dzieckiem, także no ciężkie, ciężka diagnoza, ale ja nie byłam świadoma zupełnie. dwadzieścia pięć lat temu też mało się mówiło o cukrzycy, niewiele się wiedziało, właściwie nie wiadomo było, co to, co to za choroba.
Anię od najmłodszych lat ciągnęło do adrenaliny i niebezpieczeństw. Wspinanie się na drzewa, wywrotki na rowerze przez szybką jazdę to była codzienność. Beztroskie, pełne adrenaliny dzieciństwo skończyło się, kiedy miała dziesięć lat. W swojej książce pod tytułem Cukrzycowy zawrót głowy, którą ostatnio wydała, w bardzo obrazowy i sugestywny sposób opisuje, jakie były początki, jak bardzo była zagubiona jako dziecko w nowej sytuacji, w której się znalazła. W kilka miesięcy z pełnego życia i energii dziecka zrobiłam się apatyczna i senna. Bardzo chciało mi się pić, mocno schudłam. Nie rozumiałam, co się ze mną dzieje. Nikt nie rozumiał, bo nikt w domu nie chorował na cukrzycę. Diagnoza była jednoznaczna. Cukrzyca typu pierwszego, co przybiło bardzo rodzinę, szczególnie mamę, ale nie mnie. Choć miałam niecałe jedenaście lat i byłam małą dziewczynką, ale zaliczałam się do tych dzielnych pacjentów.
Koszt bycia dzielnym pacjentem odegrał kluczową rolę w późniejszych latach. Ja na samym początku, tak jak, tak jak mówiłam, że kryłam swoje emocje, kryłam to, że mi jest ciężko, że czuję się niesprawiedliwie z tym, że zachorowałam, że jest mi źle z tym. A dopiero to po latach wyszło i gdzie te emocje napływały, napływały i dopiero wtedy poczułam, poczułam to wszystko, znaczy nie poczułam, ja dopiero wtedy się odbiło to na moim zdrowiu i, no i wtedy naprawdę dużo, dużo przecierpiałam.
W jej życiu pojawiło się wiele wątków. Grała w orkiestrze dętej, zwiedzając świat, skończyła germanistykę, zrobiła prawo jazdy na motor, pracowała przez rok jako au pair w Niemczech, zakochiwała się i odkochiwała, w końcu wyszła za mąż. Te ważne wydarzenia z życia poprzeplatane były problemami z odżywianiem, z którymi borykała się dość długo, aż w końcu z depresją, która często towarzyszy cukrzycy.
Bycie nastolatką z cukrzycą to jest, <laughs> to jest ciekawy temat i taki no, wzbudzający wiele, wiele emocji, ponieważ ja, będąc nastolatką, przechodziłam różne okresy i buntu, i złości, i niesprawiedliwości. Te, te, i, i nie, nie chciałam podawać insuliny, a musiałam. I nie, nie chciałam słuchać rodziców, a powinnam. Ten okres najlepiej no, przetrwać, przeczekać, Poczekać na lepsze czasy. Nie wiadomo, ile to będzie trwało, bo to może być różnie, jak y, zależy też od, pewnie dużo od środowiska, w jakim się otaczamy. No ten okres przechodzi, bo my też stajemy się bardziej dojrzali, lepiej rozumiemy to, co, to, co się dzieje, to, co ma wpływ na nasze zdrowie i jak, jakie później są konsekwencje, na przykład zbalowania. Ja nie miałam dobrego wyrównania w okresie nastoletnim, bo dotknęła mnie też in, inne zaburzenia odżywiania i chorowałam długie lata na anoreksję i z tym się zmagałam, także połączenie zaburzeń odżywiania z cukrzycą typu pierwszego to jest mieszanka wybuchowa, ale przetrwałam ten okres. Ten okres przetrwała też moja rodzina. Niełatwy i dla mnie, i dla rodziców, i dla najbliższych, ale przeszliśmy przez to, naprawdę daliśmy radę.
Na szczęście udało jej się z tego wyjść zwycięsko. Z Pawłem poznali się i po roku zostali małżeństwem. Jak podkreśla Ania, Paweł to wspaniały człowiek, który jest u jej boku.
Rola bliskich nie jest wcale taka prosta, bo oni nie siedzą w nas, oni nie wiedzą, co nam jest. Gdy my ukrywamy to i, i taimy te emocje, no to oni w zasadzie nie, nie, nie powiedzą, nie odezwą się. Więc y, tutaj to jest też taka delikatna, delikatna sfera, po której no, no ciężko, ciężko, żeby po prostu naruszyć jakieś, naruszyć jakieś granice, tak? Bo no, no nie zawsze chce się po prostu mówić o tej chorobie. Więc, więc tutaj to, to nie jest łatwa sprawa, a będąc jednak cukrzykiem, no to, no to nie choruje tylko cukrzyk, ale choruje też cała rodzina. No i my, cukrzycy, też powinniśmy być jak gdyby wyrozumiali i cierpliwi do tej drugiej osoby, bo ona też sporo musi jednak wnieść na, na, na siebie i, i sporo, spore obciążenie to jest dla, dla, dla niej, dla, dla, dla osoby, które po prostu no, widzi bliską osobę, że choruje i że jest jej ciężko, no to, no to też tej drugiej osobie też jest ciężko.
Od Ani można się wiele, wiele rzeczy dobrych nauczyć, bo Ania jest naprawdę bardzo dobrą osobą, e, taką do rany przyłóż, więc e, to już w ogóle nie jest też związane z cukrzycą tak naprawdę. No nie wiem, no myślę, że takiej cierpliwości, takiej życzliwości do drugiego człowieka, e, no, no i że co, no że nigdy się nie poddawaj, dąż do celu i na pewno to osiągniesz. No takie, takie przesłanie Ania niesie swoją osobą.
Sport dla Ani od dzieciństwa był nieodzownym elementem życia. Jak sama mówi w książce, był moim konikiem. Uwielbiałam ruch. Im szybciej biegałam, rzucałam czy skakałam, tym jeszcze bardziej to kochałam. Cukrzyca tego nie zmieniła.
Sport w moim życiu towarzyszył mi w zasadzie od zawsze.
Od zawsze w sumie też mam cukrzycę, bo ta cukrzyca no, towarzyszy mi od młodości. Ja też od młodości byłam bardzo aktywnym dzieckiem. No, wszędzie było mnie pełno. Uwielbiałam ruch i, i każdy jeden sport, każdy jeden sport. Grałam w piłkę nożną z chłopakami, gdzie wcześniej jako dziewczynki mało grały w piłkę nożną. Ja byłam jedyną dziewczynką, która w zasadzie była na boisku. Uprawiałam koszykówkę, brałam udział w różnego rodzaju zawodach, w biegach, w tym byłam dobra. Naprawdę wygry- wygrywałam, no wygrywałam zawody, <laughs> ale, ale, ale to nie było, to nie było takie dla mnie istotne jak to, że po prostu mogłam faktycznie ten, ten sport w życiu połączyć nawet z tą cukrzycą.
Dzisiaj gra, biega, uwielbia ping-pong, ale największa jej pasja to rower.
Rowery to jest coś, co po prostu od zawsze mi towarzyszą i teraz mam ich obecnie pięć. Czasami zastanawiam się, który wybrać, na który pojechać, bo, bo po prostu na wszystkie mnie ciągnie, a nie, nie na wszystkie jest po prostu siłę, czasami czas, więc po prostu no, wybieram ten, który najbardziej kocham. Obecnie najbardziej kocham rower szosowy, ale to są też M T B, e-bajki, też jest rower street trialowy, taki do, do trików, <laughs> można powiedzieć, tak skakania na nim, więc no, to jest taka szeroka dyscyplina tego, tego ro-, roweru mojego, e, którą, którą już od pół roku trenuję tak na poważnie.
To ukochanie sportu wymaga od niej częstych treningów, wytrwałości, nieraz przekraczania swoich możliwości. Od czterech lat prowadzi blog BAJKcukrzycOWO, na którym stara się dzielić informacjami na temat swojego życia z cukrzycą, a także uprawiania sportu. Blog rozwija się.
Mój blog BAJKcukrzycOWO zaczęłam pisać w dwa tysiące osiemnastym roku. To było cztery lata temu. Na początku chciałam po prostu pisać takie artykuły, jak mi z tą cukrzycą jest, jakie tam mam przygody na rowerze i tym chciałam się po prostu podzielić. Ale stwierdziłam, że blog nie jest, nie jest taką, nie jest takim, takim, ym, takim intymnym wyz-, wyznaniem tego, tego, co w zasadzie mam w środku. I chciałam sięgnąć po coś więcej, chciałam coś, coś inaczej to zrealizować. I postanowiłam napisać książkę. Książkę właśnie o cukrzycy i o moich doświadczeniach, o moich problemach, o moich y, trudnościach, o moich zmaganiach, o tym, o tym, że, że mogę na-, naprawdę sporo mimo, mimo tych ciężkich, cięższych chwil. I tam faktycznie to zawarłam, napisałam cukrzycowy zawrót głowy I, i to naprawdę mi pomogło. To mi pomogło nie tylko pozbierać się z tymi myślami i z, tą, z, tym, z tym wszystkim, z tymi trudnościami, ale to też pozwoliło pomóc też i innym. I dostaję feedback od moich czytelników, że ta książka to tak jak, jakbym pisała, jak, jakby Ania, jakbyś, jakbyś znała moją historię. Skąd ty znasz moją historię? No po prostu tak to jest. Tak to właśnie jest.
Naszym wspólnym marzeniem, jeżeli chodzi o rowery, jest jeżdżenie po, najpierw po Polsce, a później będziemy rozszerzać to na cały świat, ale w taki sposób, że chcemy mieć kampera i chcemy mieć możliwość wkładania tych rowerów do tego kampera i ja generalnie nie robię tym rowerem kilometrów setek, tak? Tylko ja sobie przejadę trzydzieści czterdzieści kilometrów i jestem zadowolony. Więc ja chcę pojechać gdzieś, nowe miejsce, pozwiedzać sobie, a Ania będzie, Ania będzie za mną jechała po prostu tą swoją kolarzówką i będziemy po prostu objeżdżać rejon, nie wiem, no Polskę, świat dookoła po prostu właśnie w taki sposób, czyli od miejsca do miejsca ja jadę kamperem, na miejscu gdzieś tam sobie krążę, a Ania goni mnie tym swoim rowerem szosowym. Jeździć po prostu i zwiedzać jak najwięcej i cieszyć się tą pasją wspólną.
Najważniejsze w cukrzycy to wydaje mi się, że jest po prostu zaakceptowanie. Zaakceptowanie faktu tego, jak, że ona z nami jest. Ona z nami jest i będzie. I mm, pogodzenie się z tym może trwać wiele. Ja nie mówię, nie wiem, czy jestem do, do końca pogodzona z tym faktem, że jestem chora na cukrzycę typu pierwszego, aczkolwiek mm, no staram, staram się po prostu no to, to przyjąć i przyjęłam to. Um, cukrzyca nie jest łatwą chorobą.
Ze względu na staż choroby Ania miała do czynienia z wieloma formami terapii, zaczynając od sztywnych dawek insulin, poprzez intensywną insulinoterapię, w końcu dochodząc do terapii pompą insulinową w dwa tysiące dziewiątym roku. Na początku bez ciągłego monitorowania glikemii, w dwa tysiące dwunastym już z C G M, następnie w miarę rozwoju technologii do najnowocześniejszych rozwiązań jak pompa siedemset osiemdziesiąt G. W tym leczeniu pomaga jej lekarz.
Lekarz to nie jest tylko, nie, nie daje tylko wiedzy i wskazówek, ale to jest też osoba, która powinna wspomóc nas, gdzieś tam podnieść na duchu czasami, czasami kopnąć w tyłek, jak jest po prostu taka potrzeba. To jest, to nie jest, to, to jest naprawdę ciężkie zadanie, aczkolwiek teraz od, no już od kilku, kilkunastu lat, bo już się leczę u jednego z diabetologów, znalazłam go, <laughs> naprawdę go znalazłam. To jest wspaniały człowiek, którego naprawdę, którego dostałam nie dość, że ogrom wiedzy, którą ma i którą mi przekazał, to jeszcze tak duże wsparcie. On mnie po prostu no, wspiera na co dzień i wystarczy, że, że ja pomyślę sobie, że mogę się odezwać do niego, a on tam będzie i on tam jest. To jest, to jest niesamowite.